Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy. Tak śpiewał niegdyś jeden z wielkich piosenkarzy polskich. My dzisiaj też w ciepły wieczór spotykamy się w Parku Miejskim Dąbrowy Białostockiej, gdzie chciałbym Wam i drodzy mieszkańcy Dąbrowy Białostockiej i gminy całej złożyć najserdeczniejsze życzenia. W związku ze świętami Bożego Narodzenia spotykamy się przy rodzinnych stołach. Chcemy, aby ten czas był zawsze dla nas dobry i ciepły. I tej radości, ciepła i miłości życzę Wam. Chciałbym, aby w Waszych sercach zagościł nowonarodzony Jezus Chrystus, który przynosi zawsze nadzieję, wiarę i miłość. Na przyszły rok życzę Państwu zdrowia, spokoju i wielu łask Bożych, a także o to, abyśmy już mogli spotykać się na różnych spotkaniach społecznościowych, od których w tym roku zostaliśmy w pewien sposób odcięci. Niech te święta będą dla Was czasem zadumy i refleksji nad własnym życiem, nad tym, co jeszcze warto poprawić, a także nad tym, aby przypomnieć sobie o naszych bliskich, gdy będziemy dzielić się opłatkiem w niewielkim gronie w swoich domach. Nie jest dane nam dziś spotykać się z wieloma ilościami osób przy wigilijnym stole, aczkolwiek chcemy łączyć się z nimi duchowo i być z nimi blisko miłością naszych serc.